Witam Państwa. Dzisiaj porozmawiamy sobie o geostrategii. Ludzie, którzy produk- produkują się jako oficjalni geostrategzy, robią w sumie kawał dobrej roboty, ale nie ustrzegli się od błędów. Na początek dowcip. Przychodzi synek doktora Bartosiaka ze szkoły do domu z podbitym okiem. Co się, synciu, stało? A przerośnięty Zenek dokonał projekcji siły. No dobrze, a systemy antydostępowe? Bloki, uniki, ucieczka nie zadziałały. Dałem się zaskoczyć. Czego się czepiam żargonu tego geostrategicznego? Z bardzo prostej przyczyny. Jest to, ponieważ to jest tłumaczenie z angielskiego, no to takie jest, jakie jest, tylko że tłumaczyć można lepiej albo gorzej. I główną taką uwagę to mam do słowa trap. Słowa trap można przetłumaczyć nie tylko jako... No, sięgniemy sobie po kawkę. Nie tylko jako, jak to się nazywa, pułapka, ale również jako trap. Co to jest trap? Otóż w, w marynarce czy, czy, czy w tego typu działalności trap to jest taka wąska kładka, po którą, po której się wchodzi albo się, po której schodzi z okrętu. I moim zdaniem właśnie to Anglosasom to właśnie o to znaczenie chodziło, że jak się wejdzie na, na tą kładeczkę, to jest najczęściej bardzo mało ruchu, czy, czy możliwości jakiejś manewru. Trzeba się poruszać w jednym kierunku i to grawitacja wymasz, wymusza właśnie schodzenie w dół. Wśród marynarzy mówi się, że jak jest taki zwyczaj, że, że się awansuje marynarza, który odchodzi do cywila. Także jak się kończy służbę, to tam się dostaje ten, ten, ten jeden szczebel awansu. I dlatego mówi się, że dostał admirała na trapie albo bosman mata, w zależności od tego, czym się tam wcześniej było. Także moim zdaniem to to e, Nie pułapka, tylko trap. Trap Tukidydesa, trap tego Naem. Uciekło mi to nazwisko. No dobra, nieważne. I druga ważna, ważna rzecz, taki, taki, taka uwaga, tak rzeczywiście coś takiego było. W grudniu tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku mojego kolegę ze studiów zaczepił ten pracownik chińskiej ambasady pytaniem, kiedy wreszcie Polska się spotka z Chinami na granicy na Uralu. Także było coś takiego. Tam widziałem gdzieś w YouTubach, YouTube'owych filmikach, że, że pana Bartosiaka spytano o coś takiego. No, on nie wiedział, bo jest za młody. No, w osiemdziesiątym roku to pewnie był jeszcze w planie. No ale ja, ja takie rzeczy pamiętam. E, nie powiem nazwiska tego, tego, tego chłopaka, bo to był mój kolega ze studiów. Od stanu wojennego żeśmy się nie widzieli. Także to... Nie wiem, czy on by sobie życzył tego rodzaju sławy. No, tak, a w ogóle to najważniejsze to powiem na samym końcu. Także polecam uzbroić się w cierpliwość. Tak. Ogólnie to najgorsze androny wyplata z tych geostrategów doktor Targalski. Przepraszam. Otóż ten dobry człowiek twierdzi, że U S A prowadzi racjonalną politykę. Drogi doktorze, gospodarka amerykańska, ogromna, potrzebuje ropy naftowej jak pijak wódki. Jaka jest racjonalna polityka w, w, dla Stanów Zjednoczonych? Ano utrzymywanie dobrych stosunków z krajami, które są <laughs> producentami ropy naftowej, czyli w praktyce spuszczenie małego szowinistycznego państewka z nadmorza Śródziemnego razem z wodą. A co, co U S A robi, robią? No otóż Donald Trump ogłasza plan pokojowy, który w praktyce oznacza wyzucie Palestyńczyków z ziemi. <laughs> I, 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 za, i oczekuje, żeby Palestyńczycy jeszcze się z tego cieszyli. No więc co robią kra- kraje arabskie?
łapią pianę na usta, no bo co można zrobić? Przecież to jest <laughs> jawne draństwo w biały dzień. Także to, panie Targalski, Stany Zjednoczone to jest nie, nie, to jest żaden sojusznik po prostu. No, ktoś, kto, państwo, w którym ogon merda psem, to, to długo nie pożyje. Także nie ma co się z nim wiązać, no bo to, tak jak mówię, no to pierwsza jakaś tam rafa i, i się po prostu wywróci to państwo. Mało tego, doktor Targalski zazwyczaj przytacza przykład jakiegoś tam generała, chociaż sam uczciwie przyznaje, że to Żyd, który postawił się żądaniom Izraela i, i nic mu nie było. No więc ja podam zupełnie w drugą stronę przykład drastyczny. Otóż rzecz się działa w sześćdziesiątych latach. W sześćdziesiątych, nie teraz. Gdzie, gdzie prawda, gmina opanowała Stany Zjednoczone już tak zupełnie. Otóż państwo Izrael testowało jakiś okręt z systemami radarowymi na, na Morzu Śródziemnym. No i podpłynął amerykański niszczyciel. I Żydzi nie zawahali się storpedować tego statku. trzysta ludzi zginęło. A, a nie wiem, czy państwo wiecie, że, że jak się storpeduje okręt nawet, nawet wojenny, to, to, to cała załoga nie, nie pójdzie na dno razem ze statkiem. Część wyskoczy do wody i trzeba z, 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 spuścić na wodę szalupę i, i dobić ręcznie. Także e, państwo oczywiście amerykańskie tym rodzinom załog, tych, tych załogantów zapłaciło jakieś potworne pieniądze, żeby jakoś tam zatuszować sprawę. Także to już w sześćdziesiątych latach takie numery były. Także to... A tak wracając do... czy wracając, myśląc o tej ustawie cztery cztery siedem, to ja Żydom nie, nie wróżę tego, że oni w nieskończoność utrzymają tą, tą ustawę pod, pod dywanem. Bo przyjdą Indianie i, i skoro uchwaliliście dla Żydów, a, a konstytucja amerykańska gwarantuje nam to równość wobec prawa, to i w, Uchwalcie również prawo zwrotu własności bezdziedzicznej wobec nas. Także wtedy Stany Zjednoczone zostaną poszatkowane na te terytoria indyjskie, którymi to było tam, nie wiem, pięćset lat temu. Mało tego, mało kto wie, że miasto Chicago leży na terytorium, terytorium bezdziedzicznym, jakie pozostawił po sobie generał Pułaski, bo przecież Ameryka go tam uhonorowała nie tylko tam awansami i, i prawda, tego, ale również ziemią. I całe Chicago to jest terytorium bezdziedziczne po Kazimierzu Pułaskim. I moim zdaniem Polonia <laughs> powinna w tego upomnieć się o tą ziemię. No dobra, ale po, weźmy się za poważniejsze rzeczy. Zwracam się do pana doktora Bartosiaka. Otóż lubi pan malować po mapach. Ja proponuję panu wziąć jakiś taki gruby, bardzo gruby flamaster i pociągnąć jedną taką wielką krechę wzdłuż Uralu. I co się wtedy okazuje? Że jak popatrzymy, jak zachowuje się prezydent Putin po zachodniej stronie, no to pakuje się w każdą awanturę, jaką tylko może, a niektóre z nich nawet wywołuje. A co się dzieje po, po prawej stronie, czyli po wschodniej? Jest cichutki jak trusia. Czego to do, dowodzi? No bardzo proste. Ktoś mu zakazał. No. Jakbym powiedział, że doktor Bartosiak nie zna e, dzieł e, na temat wojny, jak, jakie kiedyś wyprodukowała rodzina Sun, no to bym pewnie zachował się niegrzecznie. No więc, a czego uczą te, te dzieła? No, najlepsza jest wojna bez wojny. Osiąganie celów, które zazwyczaj się osiąga przez wojnę, przez dyplomację, przez, prawda, agentów wpływu i tak dalej. I to mamy, z tym mamy do czynienia na, na, na tej wschodniej stronie. Cała Syberia jest już podporządkowana Chinom. Także to, to nie wiem, jakie informacje ma doktor Bartosiak, ale ja w zeszłym roku w państwowej telewizji widziałem niemiecki program, w którym mówiono tak, że Jedna trzecia populacji miasta Władywostok jest już chińska, ale infrastruktura portowa jest już, już w całości chińska. Także to, to tak mniej więcej tego. Owszem, Chińczycy się zachowują się wo- wobec Rosjan bardzo elegancko. Nawet operę im wybudowali. Nie powiem, żeby to przebijała tą operę w Sydney, ale naprawdę wspaniałą. Także to... No a poza tym dla mnie ważniejszą nauką niż geostrategia jest demografia. Otóż, kochany panie doktorze, obecnie Rosja liczy sto czterdzieści milionów mieszkańców, ale dziewięćdziesiąt procent, dziewięćdziesiąt milionów to są etniczni Rosjanie, reszta to są muzułmanie. I problem w tym, że <laughs> muzułmanie, przy, przyrost muzułmanów jest e, drastycznie wyższy. Właściwie tak Rosjanie wymierają, natomiast muzułmanie przyrastają. Także za dwadzieścia pięć lat to no, proporcje się odwrócą i muzułmanie po prostu wyżną Rosjan, bo takie mają obyczaje. Także to, to bym, prawda, szanownego pana doktora radził wziąć tak pod rozwagę ten, ten fakty demograficzne. Jeśli bierzemy się za demografię, no to <laughs> niestety, ale w Europie Zachodniej, a zwłaszcza we Francji, to już w ogóle jest tragiczna. Tam muzułmanie przejmą kontrolę nad, nad państwem francuskim za, za lat kilka, moim zdaniem. Bo tak, takie są, prawda, stosunki, czy, czy, czy no takie relacje demograficzne. I, i muzułmanie rosną i to bardzo, rosną bardzo szybko. Nie tylko dlatego, że się mnożą, ale również, że przy, przybywają ich, ich liczba przybywa, bo państwo francuskie nie jest na tyle wydolne, żeby skontrolować, czy, czy tam ktoś nie, nie przesiąka przez granicę i tak dalej. No a poza tym jest poprawność polityczna, także to Francja jest, że tak powiem, pierwszym celem dla muzułmanów. A co się stanie, jak muzułmanie przejmą Francję? No oczywiście nie, to, to nie będzie jedna Republika Francuska, tylko coś w rodzaju Somalii. To znaczy rozpadnie się na tam takie osobne kacykaty i każdy tam się z tych, tych watażków będzie się po swojemu rządził, dlatego że ten jest Kurdem, ten jest sunnitą, tamten jest szyitą, ten jest wahabitą, ten jest popierany przez, czy sponsorowany przez Arabię Saudyjską, a ten przez Turcję albo przez Iran. Także to, to Francja rozpadnie się na właśnie taki drobiazg. No ale tak czy tak, muzułmanie wejdą do arsenałów francuskiej armii. No i co mogą zrobić? Wsiądą w autobusy, wezmą tam broń ręczną, ewentualnie jakąś taką mniejszą, prawda, tego. No i ruszą do Niemiec, no bo tam, tam jest najwięcej do ukradzenia, tam jest najwięcej kobiet do zgwałcenia, także to... Jak, jaki to efekt dla Polski, prawda, daje? No, że Polska plus Pribałtyka plus te kraje tak zwanego Trójmorza staną się wyspą w morzu islamu, bo w Rosji też triumfuje islam. Od południa pręże muskuły państwo tureckie, które większość z tych państw Trójmorza bardzo źle się kojarzy. Także zadaniem dla polityki polskiej jest wyzbieranie tego drobiazgu i scalenie w jakiś tam jeden sojusz, który by był w stanie przeciwstawić się naciskowi muzułmańskiemu, a nie będzie to proste zadanie. Także to tak, tak bym to widział. No i tak, no ale to jest powiedzmy takie wyciągnięcie wniosków, do których właściwie ta geostrategia prowadzi. No ale są jeszcze rzeczy dodatkowe. Otóż w ostatnich dwudziestu pięciu latach ludzkość wzrosła o dwa miliardy. Natomiast powierzchnia Ziemi nie wzrosła prawie nic, no bo tam ten, to, co tam spadło z kosmosu, to tak znowu tej powierzchni nie powiększyło. No i jakie jest tego rozwiązanie? Otóż jak Ziemia jest naszą matką, to my żyjąc na jej łonie, właściwie jesteśmy na etapie życia płodowego. I teraz najwyższy czas się po prostu urodzić, no. Zwolnić miejsce dla następnej cywilizacji, która pewnie, której nasza matka byłaby w stanie nas, następnie dać, w następnej kolejności dać, dać życie. I tak pięćdziesiąt lat temu wylądowali ludzie na Księżycu. I przez te pięćdziesiąt lat to powinniśmy tak zasiedlić Księżyc, zasiedlić Marsa, no i zacząć zasiedlać satelity Jowisza, Saturna i Neptuna, te, które się tam jakoś nadają do życia, ewentualnie na których są jakieś tam atrakcyjne bogactwa naturalne. No a, a nic takiego się nie zdarzyło. Ja nie wiem, czy ktoś planuje wymordowanie części ludzkości przez jakieś pandemie, czy, czy, czy tego. Bo moim zdaniem bardziej naturalnym rozwiązaniem jest jednak ekspansja. Z tym, że znów odkrycia naukowe w ostatnich tam dwudziestu latach pokazały, że każda gwiazda ma układ planetarny. A skoro tak, to właściwie przy każdej gwieździe powinna się rozwinąć jakaś cywilizacja. I jaki stąd wniosek? No, taki, że my, <laughs> wychylając nosa poza granice naszego Układu Słonecznego, nie napotkamy próżni i, i tego jakiegoś nie, niezagospodarowanego albo niezawłaszczonego przestrzeni. Wręcz przeciwnie. W internecie można znaleźć taki obrazek, zdjęcie młotka znalezionego w, w skale, która liczy trzysta milionów lat. I, i, i zdaniem, że tak powiem, odkrywców, to jest to dowód na podróże w czasie. Otóż, drogi odkrywco, ale wydaje mi się, że to jest dowód na to, że trzysta lat temu jakaś inteligentna ośmiornica albo jakieś inne bezkręgowe stworzenie ten młotek zgubiło, bo ośmiornice są w stanie rozwinąć inteligencję, bo, bo są to inteligentne stworzenia. No, mają te macki chwytne, mają dziesięć ich, także dużo, dużo łatwiej im się posługiwać narzędziami niż nam ludziom.
Także jeśli wychylimy nos poza nasz Układ Słoneczny, to ten nos może nam zostać ucięty, bo ta społeczność kosmiczna może mieć dosyć młodych, agresywnych ras, które natychmiast chcą sobie wyrąbać w swoje miejsce we wszechświecie. I moim zdaniem to roztropnie by było przyjąć takie dwa podstawowe prawa rządzące kosmosem, które podpowiada rozum. Że pierwsze to cywilizacje, które się jeszcze nie narodziły, czy, czyli te na etapie życia płodowego, takie jak nasza, są niekontaktowalne. To znaczy nie ingerujemy w ich rozwój. One niech się rozwijają tak, tak jak im tam, prawda, wedle swoich, swoich tam zapatrywań. I drugie, bardzo ważne, szczególnie dla młodych cywilizacji, otóż trzeba przyjąć, czy zadeklarować, że jeśli napotkamy cywilizację na niższym stopniu rozwoju technicznego, to będziemy postępowali z nią tak, jakbyśmy chcieli, żeby cywilizacja na wyższym szczeblu rozwoju technicznego postępowała z nami. I moim zdaniem to te dwa prawa są kluczowe i powinny być zadeklarowane przez O N Z, bo no są ewidentne przecież dowody, że, że jednak ci kosmici tam bywają. No ja widziałem zdjęcie kosmity otoczonego przez es es-manów. Także no i te, te, te U F O to jednak no tylu ludziom nie mogło się zdawać, czy, czy, że nie, nie ulegli jakimś tam omamom, czy, czy, czy że, że to jakieś tam samoloty doświadczalne są. Nie, nie, to są po prostu latające talerze, działające na zupełnie innej zasadzie. Nie, nie, nie. Takie jak samoloty, że, że tego, no nieważne. W każdym razie My bardzo skorzystamy na, na, na przyjęciu deklaratywnym takich, takich praw, dlatego że my będziemy młodą cywilizacją i taką na dorobku. Jak, jak wyjdziemy w kosmos, to może się upłynąć dziesięć milionów lat, zanim napotkamy cywilizację, która będzie na niższym rozwoju, poziomie rozwoju technologicznego niż nasza. Także to, tak, bo, bo moim zdaniem przyszłość ludzkości jest taka, jak przedstawiono w serialu Star Trek, to znaczy że istoty rozumne poruszają się na dużych, potężnych statkach kosmicznych i nie są związane specjalnie z jakimiś planetami, bo nie, nie, nie wiem, czy dobrze pamiętam nazwę, strefa Kluiverta. Otóż e, chyba sto pięćdziesiąt jednostek astronomicznych od Słońca jest, jest taka strefa, czy, czy taki obszar kosmosu, gdzie są, mieszczą się śmiecie po, po, pozostałe po e, tworzeniu się naszego Układu Słonecznego. Mówiąc śmiecie, to, to ja mówię to, co się nie załapało na jakieś takie półgwiazdy jak Jowisz czy tam Saturn, czy, czy na planety i nie załapało się na jakieś tam większe komety. I ten, ten gruz to może zawierać rzeczy typu e, diam, diament o wadze jednej tony albo jakieś tam metale rzadkie. Także to, to, to naprawdę tych bogactw kosmosu jest tyle, że nam spokojnie starczy, nam i innym cywilizacjom. Tylko no, trzeba pewne e, zasady przyjąć po to, żeby nie postępować tak, jak się w, w geostrategii przyjmuje, że żyj, ży, rządzą prawa dżungli, że silniejszy zjada słabszego i tyle. No, także to po to, żeby, żeby nie, nie prowadzić bezustannych wojen. No to, to by było na tyle.